Jest 4:42. Idziemy na naprawdę dworzec kolejowy i będziemy dzisiaj jechać pociągiem na HackYeah. Czym tak naprawdę jest HackYeah? To hackathon. Ostatnio jest organizowany co roku, bodajże od dwóch edycji. Hackathon jest tak naprawdę czymś, gdzie zazwyczaj programiści mają za zadanie w ciągu 24 godzin rozwiązać jakiś problem. Po prostu jakaś firma potrzebuje jakiegoś rozwiązania. Hackathon jest po to, aby dla firmy niskim kosztem i załóżmy wydać 10 tysięcy na raz, dać ludziom do rozwiązania zadania jakieś innowacyjne pomysły. Chociaż wszystko to, co może być w ludziach głowach, może to się faktycznie przydać, przełożyć na lepsze produkty, lepsze strony internetowe, lepsze rzeczy. I tak naprawdę mamy tam 24 godziny na to, żeby to rozwiązać. My akurat nie jedziemy ściśle, żeby rozwiązywać jakieś problemy. Jedziemy na CTF-a jako zespół. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Też nie nastawiamy się jakoś bardzo na wynik. Dopiero zbieramy doświadczenia w turniejach CTF, czyli Capture the Flag. To wyjaśnię dopiero później. To co? To zbieramy się na dworzec. Mam nadzieję, że kamera aż tak nie trzęsie, bo nagrywana z ręki, ale zobaczymy potem. Smacznego. Szybkie śniadanie będzie. Której mamy? Tak.
Czyli 10:15.
No chyba ten, chyba. No dobra, to co, jesteśmy na miejscu? Zobaczymy, jak tutaj będzie. Trochę ludzi jest, idziemy teraz się rejestrować, więc pewnie trochę w kolejkach będziemy stali, co nie?
No najprawdopodobniej.
No ale dobra, pożyjemy, zobaczymy.
Damy radę.
To jest naprawdę zajebiście tutaj zrobione, na pierwszy rzut oka. Ha! Zaraz tak będziemy jeszcze szukać, gdzie to są zapisy na CTF-a. No, ale tutaj z Wojtkiem w jednym zespole, bo drużyny są dwuosobowe, więc będziemy razem sobie cisnąć. To co, lecimy szukać?
Może najpierw wykleimy sobie naklejki.
Tutaj macie takie coś, jak patrzycie, to jeżeli szukacie zespołu, tak, doklejacie po prostu każdą naklejkę, czym się
I teraz jest taka magia. Czym się zajmujecie, czym jesteście specjalistami?
Tak, tak, dokładnie.
I jeszcze możecie sobie napisać, że jesteście niesamowici i że u was działa.
Tak, u nas działa.
To tak, zapraszam najlepiej pierwszą, drugą osobę i dalej powiemy co.
Okej. Okej.
Super.
Długopis mamy?
No.
Jak?
No co, no to lecimy. Spotkać się.
Skopać tyłki innym.
Ta. <laughs> Fajnie by było, ale trzeba się uczyć.
Optymistą trzeba być.
Oczywiście, nie no, ja tutaj przyjechałem po to, żeby jednak walczyć, no panie. No takie małe to. Czy tutaj też? A, tutaj? A, będzie nasze miejsce do kodowania. Nie tylko ja ze sprzętem fotograficznym.
I przyjechała reszta ekipy. Tu mamy Marka, tu mamy Bartka i Mateusza. Jest i on, Tomek.
Co tam?
No, doszła ostatnia osoba do naszego zespołu. Słynny Tomasz.
Czy ty vloga tutaj prowadzisz? Przestań, stary.
Tak, a co ty myślałeś? W takim razie będziesz sam, to nikt cię nie będzie hamował.
Czemu hamował?
No bo zespoły są dwuosobowe, niestety jedna osoba nie przyjechała i Tomek musi cisnąć. Stary. Jak nie będziesz przed nami, to ja będę zniesmaczony.
Nie.
To jest twoje wyzwanie, być pierwszym.
Podejmuję rękawice.
Od początku do samego końca zero snu, jak rok temu.
Welcome, welcome to HackYeah. Are you happy to be here? Louder, are you happy to be here? Oh, there you go. Third edition, 24 hours hackathon. It's the biggest stationary hackathon in Europe. More than 2,500 attendees. This doesn't happen without you guys. Be very, very loud. Applaud yourselves. Come on. Come on. Louder.
Tak w sumie znalazłem trochę wolnego miejsca, <clears throat> trochę ciszy, jednak na hali jest strasznie głośno. No, w takim parkingu. Razi słońce, jak nie wiem. Dobra, jakoś przeżyjemy. Mam nadzieję, że mnie słychać, że wiatr tutaj nie będzie nam przeszkadzał. Więc wytłumaczymy sobie w ogóle, czym jest CTF. W czym tak naprawdę nasz zespół, te trzy zespoły, podzieliliśmy się na trzy zespoły, bierze udział. CTF, czyli Capture the Flag. Chodzi o to, żeby złapać flagę, jak sama nazwa mówi. W tym jednak wypadku, że złapanie flagi elektronicznej. Po prostu mamy jakieś pliki, strony internetowe, w której po prostu są poukrywane różne flagi. Flaga wygląda jak jakiś niewiążący się znak cyfr.
liter i tak dalej. Na przykład dopisek CTF i w nawiasie jakaś flaga, tak? I tak naprawdę takiego czegoś szukamy w plikach, a potem po prostu wysyłamy na serwer i serwer sprawdza, czy podaliśmy dobre dane. Właśnie wiąże się to z tym, że mamy różnego typu zadania. Mamy zadania webowe, mamy zadania kryptograficzne, mamy reverse engineering, czyli inżynierię wsteczną. Jest kilka typów zadań, które po prostu w jakimś stopniu się powtarzają, w sensie są jakieś sposoby na ich rozwiązywanie. Czym więcej takich zadań rozwiążemy, tym bardziej będziemy widzieć nawiązania, że o, dobra, to zadanie to się robi mniej więcej tak. Oczywiście każde się różni. Człowiek czym więcej tego rozwiążemy, tym będziemy widzieć po prostu rozwiązania. My akurat w tym momencie nie mamy aż takiego dużego doświadczenia i szczerze, dla nas, przynajmniej dla mnie, są po prostu ciężkie. No ale od czegoś trzeba zaczynać. Jakoś trzeba żyć. Nie poddajemy się. Pomimo, że krążymy w kółko, nie wychodzi nam. Chodzi o to, żeby po prostu szukać, próbować. Jeżeli nie będziemy próbować, to się nigdy nie nauczymy, więc będziemy próbować dalej. No i aby to kiedyś tam się nawiązało z jakimś sukcesem. Na ten moment rozwiązaliśmy jedno zadanie, przynajmniej mój zespół. Zespoły są dwuosobowe. Przyjechaliśmy tutaj w szóstkę, tak, siódma osoba nie dojechała i rozwiązujemy zadania. Tak się złożyło, że jeszcze robimy taki mały wewnętrzny turniej u nas, to który zespół zdobędzie jak najwięcej punktów. Dzięki temu po prostu mamy wewnętrzną rywalizację, że nie, o kurde, tam odskakują ludzie na tysiące punktów, są przed nami, to my sobie robimy mały, mały turniej, pizzę tak naprawdę. Ten, kto wygra dzisiaj CTF-a, dzisiaj, jutro, przez 24 godziny, tak jak była mowa, i kto zdobędzie więcej punktów, kto rozwiąże więcej zadań, no to jeszcze jest tak, że niektóre zadania są po prostu wyżej punktowane, te po prostu u nas wygrywa. Zobaczymy, co to wyjdzie. Byle żeby nie być ostatnim. Jedno zadanie, mówię, mamy rozwiązane, bierzemy się do działania. No ale co? Lecimy rozwiązywać dalej zadania. Wow, powiem wam, że jestem strasznie zmęczony. Jest, żeby was nie skłamać, Pierwsza w nocy. Trochę żeśmy się zasiedzieli przy tym przykodowaniu. Tak naprawdę nawet nie wiem, kiedy ten czas leciał. Po prostu w pewnym momencie, jak siedzieliśmy do kodowania, to trzeba było po prostu kodować. W tym momencie naprawdę, nie wiem, chyba zrobiliśmy... Mój zespół chyba zrobił 4 albo 5 zadań. Ogólnie chyba jako koło naukowe mamy zrobione 6, 6, 7, nie wiem. Tak to jest niewiele. Spróbuję jeszcze jedno zadanie dokończyć w sumie. Szczerze poszedłem na chwilę, 2-4 godziny, się po prostu zdrzemnąć. Jest gdzie spać. Tutaj, nie wiem, tam gdzieś. Tam jest strefa do spania. Mam dresy, <laughs> mam śpiwór, więc można sobie po prostu się kimnąć. Ach. Powiem wam jeszcze, że tyle pizzy, ile tutaj było, nigdy chyba tyle w ciągu dnia nie zjadłem. Już nawet nie liczę. Kurde, no. Chciałbym więcej tych zadań rozwiązywać. Trochę wjechali mi na ambicje i to dobrze. Mój zespół nie jest ostatni na ten moment. Nie zamawiamy pizzy dla wygranego zespołu. No, ale zobaczymy jeszcze, co to będzie. Piękny wschód słońca. Zaraz za mną. A, dzień drugi, czas zacząć. Jezu, jak się niewygodnie spało. Tego się akurat nie spodziewałem, powiem wam, że... O, rok temu naprawdę można było sobie fajnie w ciemni, w ciszy pospać. Było do tego fajne, wyznaczone miejsce, było ono duże. Nie wiem, tam się jakoś zmieściliśmy, fakt, nie było tam materacy, spało się na podłodze. Ale się zmieściliśmy. W tym roku była osobna sala do spania. Wszyscy pomyśleli tam, czy w sensie pomyśleli o materacach. Każdy tam mógł sobie położyć się na swoim materacu, tylko co z tego, jeżeli tam się ludzie nie mieścili. No, tak naprawdę myśmy spali w sali konferencyjnej na takim <laughs> wakacyjnym leżaczku. No dobra, ale chyba pora wracać do kodowania. Nogi za pas i idziemy kodować. No.
Chłopaki, tak i tak gratulacje. Ty.
Wiemy, kto stawia pizzę i robi imprezę.
Teusz?
Ja mogę zrobić imprezę.
To Bartek stawia pizzę. Jak wam się podobało? Jest progres, co nie?
Jest progres.
Ile? Rok temu były dwa zadania rozwiązane. W tym roku jest 6.
Przybyłeś po mnie, królowiszu.
Daję ci pomocną dłoń. Dobra. Jest już Wrocław. Już się rozstaliśmy z ekipą, więc tak naprawdę przydałoby się jakoś podsumować może cały event. Udało mi się tak znaleźć fajną latarnię. Więc jaki był tegoroczny Confidence? Uważam, że naprawdę bardzo fajna impreza. Bardzo dużo się nauczyliśmy w sumie. Naprawdę CTF bardzo rozwijają, jeżeli chodzi o cyberbezpieczeństwo, o pentesty, ogólnie aspekty cyber security. Dlatego jeżeli jesteś tym zainteresowany, to po prostu bierz w tym udział, rozwiązuj sobie zadania, próbuj, po prostu próbuj, próbuj swoich sił. Jeżeli chodzi o samą imprezę, naprawdę organizacyjnie było naprawdę bardzo dobrze. Nic nie można było zarzucić, mówię. Jedynie co do noclegu, to jest hackathon, tak? To jasne, że będziemy spali na podłogach, gdzie tylko będziemy mogli. No i co jeszcze? No i w sumie konferencje były w miarę... Nie chcę też krytykować, bo byłem tylko na jednej konferencji, która była słaba. Dla mnie słaba, bo dużo wiedziałem o tym. Nie wiem jak zresztą, bo nie byłem na reszcie. Tematy jakoś ja tak nie zainteresowałem. Chciałem jeszcze iść na blockchain, ale tak szczerze na 21:50 miało być. Obudziłem się z tym, że o kurde, miałem iść na konferencję o 23 coś. I takie, <laughs> no byłem tylko na innej konferencji. Rok temu pamiętam, że nastawiłem się typowo na konferencję, na prelekcję i byłem z tego mega bardzo zadowolony. Było kilka takich naprawdę takich smaczków, idealnych smaczków. No nic no, mówię, to są moje zastrzeżenia. Naprawdę mi się podobało, reszcie naprawdę też się podobało. Jest mega progres. I co? Przydałoby się powiedzieć też, o czym w ogóle będzie ten kanał. Zobaczycie, jak wygląda studenckie życie, a do tego porcja samochodowych wrażeń. No to co, dzięki bardzo i do zobaczenia następnym razem.